Ej, musimy tu. O, co to było? Jezus Maria, zapach.
Hej, cześć! Witajcie, o Jezu. Witajcie w grze horror. Jesteśmy w horrorze, ludzie, co?
Fajne masz majtki.
Dzięki, a ty jesteś Herobrine'em. Dobra, jesteśmy horror, słuchajcie.
Nie jestem, spadaj. Ej, krwią zalałeś to. To twoja krew.
Czytaj to, co story, historię.
Dobra, jesteśmy na wycieczce. Ty i twoi przyjaciele jesteście na wycieczce i wasz samochód się popsuł, znaczy jesieni. Poszliście do resortu, czyli jakiś taki wypoczynkowy, wiecie, resort.
No dobra, no.
No, żeby się schronić. Drzwi za wami zamknęły się i musicie teraz uciec.
Jesteście w Murzynowie. A regulamin.
Misję.
No, a no to dobra.
Ta misja, żeby uciec z tego resortu, musicie pierw złamać...
Aha.
What the fuck?
No ciągle coś krzyczy.
Coś piszczy, jakieś 5 krzyży musimy złamać i potem uciec. I zasady, nie używamy noclipa, czyli latanie przez ścianę. I chyba że się gdzieś zaklinowaliśmy.
Tego się da horror.
Możemy użyć tego łoma i latarki tylko. Oho.
Co? A co, nie możemy pistoletu?
Latarki i łoma tylko.
No nie, a nie mam latarki.
Mi działa latarka pod F, ciśnij F.
A, ja mam na G, widzisz, ja już miałem przestawione wcześniej. Dobra.
No to jest. No to idziemy.
O, widzisz, dobra.
No świeci się, no zobacz.
Dobra, dobra, uwaga!
Jak tylko wyłącz.
Cicho. Czekaj, bo ja cię ściszę mikrofon.
No naciskaj. Naciskaj, bo...
Czekaj, ja cię w słuchawkę, żeby ci...
No weź, bo spadają jakieś...
Dobra, 3, 4.
To E się naciska.
A!
O, what the fuck?
<laughs>
Czemu kobietą byłem?
No mówię, z Herobrine'ami.
Ej, co to się stało?
Ej! Halo!
Ej, gdzie ty jesteś?
Ej! O fuck!
Weź coś zapal.
No zapal światło.
Gdzie my jesteśmy? O fuck.
O, zmień sobie na łom. Nie wiedziałem, że tak ciemno będzie.
Mam. <laughs> Ja też nie. Idź pierwszy.
Ej, wiecie, że my mamy to do... Tu? A! Nie da się.
<laughs> No weź, nie strasz ludzi.
O!
Where the... O nie!
Dobra, idziemy.
To jest Hell Resort, tam gdzie zabawa się zaczyna. No idź, ja idę za tobą.
O! Dobra! Nie, kobiety mają pierwszeństwo!
Ej, <laughs> no, idź.
<laughs>
No ja kobietę jestem, nie wiem czemu.
No oj, nie, idź, dobra.
A ja się... Tam jest schowek.
Idź. No, nie pal tylko, tu piszę no smoke. Dobra, dawaj. Tu nie, tu nic nie robisz.
Ja picie biorę.
Dawaj, idź tam, weź to usuń.
No <laughs> zostaw to. Idź tam do schowka, idź do schowka idź.
Dawaj. Kioskowka.
No idź pierwszy, ja zawsze pierwszy chodziłem.
A!
Nic tam nie ma, dawaj wchodź.
Tam coś... Ale ty jesteś kobietą.
Ej, krzyż tam jest na ścianie jakiś.
O fuck.
Znak taki tych, jak to się nazywa?
Krzyż, krzyż, dawaj.
No jak to się nazywa? Ja nie wchodzę pierwszy, idź.
Dobra, właśnie. Jesteś starszy, odważniejszy i w ogóle. <laughs>
No, o.
O. Ej, my tu nie byliśmy przed chwilą?
Dobra, następny.
Nie.
Nie, dobra, następne drzwi ty wchodzisz. O Jezu, what the fuck?
A, fuck!
Ej, otworzyłeś za tobą.
A co to?
A wszedłeś. A,
A.
Ej, w kiblu wylądowaliśmy.
What the fuck? No wiem.
Ej, halo?
O fuck.
Gdzie jesteś?
Nie wiem.
Ej.
Nic nie mogę zrobić.
O, dobra, syczało coś.
O! Ej, no znowu na początku jesteśmy. Gdzie ty jesteś? A, jesteś tu.
Dobra. Teraz tam dawaj.
Ej, co się stało?
Nie wiem. Coś...
Ej, tu się poprzewalało wszystko.
Ej, ej, ej.
Ej, to się przesunęło, co się przesunęło?
Czyli to nie... Nie wiem, dawaj idź tam.
Ej, to zawału można dostać. <laughs> Idź tam.
A!
O,
<laughs> Dobra, ja to rozwaliłem, teraz ty.
nie strasz ludzi. No nie, ty wtedy, ja pierwszy wchodziłem.
No da, ale weź.
Idź. No idź pierwszy.
Ale idź. A!
No idź.
Co? A, to ty.
<laughs> No idź.
Dobra.
Jakie?
Dobra, to ja już kawałek przeszedłem, teraz ty dalej. <laughs> No idź!
No idź no. Ej, coś tam leży. I tam człowiek siedzi z dzieckiem.
Gdzie? To jest rysunek nobie.
No wiem, ale idź.
O! Drze się coś!
O!
Sufit rozwalony na górze.
Nie wiem, słyszę.
Uważaj!
O, ej, coś, co to było?
<laughs> Fuck. Nie wiem.
To się przesuwa cały czas.
To ja. O, no to odejdź z tego, to ci nie będzie. A! O, zamknięte. Dobra, teraz ty następne drzwi.
Ej, czemu w kiblu wtedy zginęliśmy?
<laughs>
No bo to, patrz. Nie, to nie działa.
Dawaj tam, tam są drzwi. Room 16.
<laughs>
No, dawaj. A!
Ale co to było?
<laughs> Co?
Fuck.
Jak to nic nie było?
Coś tam stało, zombie był.
Co?
No zobaczysz u mnie na filmie.
Dobra. Dobra.
No ty teraz wchodzisz, ja otworzyłem.
No nie, ale ja tu wszedłem. Nie ma
Patrz. Się boję tego.
Dawaj. Jak to jest jakiś Tam idziemy.
Fuck my life. Ej.
O, tu...
Coś syczy.
No wiem właśnie też. Myślałem, że to gdzieś w telewizji.
Ej, tam jasność tak jakby zrobiło.
No bo tu jest taki dym. Dobra, dawaj. Otwieram te drzwi.
No idź teraz ty otwieraj.
A, one otwarte są. Myślałem, miałem nadzieję, że będą zamknięte.
O fuck, co to jest w środku?
To, gdzie? Gdzie?
No to koleś powieszony. Patrz, Szymon, co to jest?
Gdzie?
Co on ma piłę jakąś wsadzoną w siebie?
Jak on się zaraz ruszy pewnie.
On ma piłę jakąś wsadzoną w siebie, zobacz. Już nie widać i tak na wprost, musisz pod boku wejść.
Widzę, widzę.
Weź tam wejdź, zobacz, nic nie wyskoczy.
No, a to może ty. To twoja propozycja.
Nie, dziękuję. Nie. Tam co jest?
Nic nie ma.
Nie ma. Tak, już, ja już wychodzę z tej gry, starczy mi.
A! A!
No co ty robisz? Co tam jest?
Down. No to ja tam nie idę, tam spadniemy pewnie.
Down.
A <laughs> down.
Tu.
O fuck.
Pajęczyny, jak nie pajęczyna. Tu.
Gdy pajęczyny.
O, o!
O, coś się darło.
Krzyki. Ej, tam łóżko jest jak, tam coś jest, w łóżku się rusza. Nie, koleś w łóżku leży.
Jak się rusza? Dobra, to ten zombiak co jest ten, pamiętasz?
Gdzie, idziemy, idziemy, idziemy.
Tam, dawaj, tam jest jakiś. A, co? Gdzie, gdzie, gdzie?
Weź, co to było?
To, nie, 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 nie.
What the fuck? Ej, co to było? To ty uderzyłeś, to ty to uderzyłeś chyba, nie?
What the fuck? Nie, ja nic nie uderzyłem.
To samo się popsuło.
Ja w powietrze walnąłem.
Dawaj, bo to nas...
Ja siadam, ja na ławce siadam, spadaj.
<laughs> Ja też mam to. Ej, oj, masz, chodź, weźmiemy ją ze sobą.
<coughs> No dawaj, idziemy.
Gdzie ty jesteś? Ej, tam chodź, tam jest przejście.
Gdzie?
Na prost.
Którędy? To idź pierwszy.
Dobra.
No idź, idź.
A! A nic nie było.
No co?
No nie wiem. <laughs> Ale tak, już na wszelki wypadek.
No idź, panie.
No!
Tu teraz.
A! A!
Idź dalej. Ej, coś krzyczy, zamknij te drzwi za nami.
To ty zamknij.
No idź, wchodź.
Dobra, dawaj, czysto. Ej, śmierć.
Ej, co to jest? No, śmierć na ścianie.
Ej, coś! Warczy coś.
To, no, weź, zamykaj te drzwi za sobą.
Tak, bo na pewno...
<laughs> Coś przyjdzie nam od tyłu.
A!
Co?
Idź, teraz ty włazisz.
Ej, to kible, to łazienka jest, tam nie ma nic.
Dobra, nie ma nic na pewno.
Cześć.
<laughs> Tam na pewno. Odejdź!
No czekaj.
O!
Oj, no, co to kolce mi wyskoczyły jakieś?
O!
O nie, co do łazienki mamy iść, jeszcze powiesz mi.
Ej, zaciąłem się. Ja tam nie idę.
Bo łóżko posuwasz. No tam nic nie ma w tej łazience.
Ej, jest! Tam, wejdź, wejdź, wejdź.
Co? A jest.
Nie, tam nic nie ma.
Coś jest tam po lewej. No przesuń się.
Trzeba to wziąć.
Co to jest? Ej, to znaki.
Wziąłem to.
Ej, my jakieś trójkąty mamy w ogóle.
A, fuck! Nie! Dymi się, dymi się!
Ej, coś, nie bij mnie, no nie bij mnie.
Jedz!
No właśnie, musieliśmy te X-y, coś z tymi X-ami musimy chyba robić.
Dymiło się z kibla! A ja go gdzieś rozwaliłem. Ej, gdzie on jest?
Masz, Ej, tu mieliśmy w ogóle zadanie, 5 tych musieliśmy coś rozwalić, jakichś X-ów. Znaczy jakiś tych trójkąt, nie trójkąty, tylko crossów. No takich X-ów, chyba to chodzi, czy nie?
No możliwe, no tak.
Odkręć kran, nie da rady.
O fuck, ale głośno zrobiłem teraz.
Może coś musimy zrobić z tym. O, wanna.
No, nie, no rozwaliło się to.
Tak, to idziemy dalej. Wtedy zginęliśmy, nie wiem czemu, ale...
No bo pewnie tam, gdzie nie można iść, to...
No. Się boję teraz wracać tędy.
Dobra, idziemy. Gdzie ty jesteś? Ej, nie zostawiaj mnie.
No wróciłem! No chodź.
Nie.
Ej, plama! Nie było tej plamy. Nie, nie to plamy. Gazeta. Chodź tu, ja tu pusty pokój.
Tu może X będzie.
Ej, chodź, daj, wejdziemy. Gdzie?
Gdzie?
No tu. Dawaj tu chodź.
Dobra, właśnie.
Ej, tu koleś leży. Podejdź z niego.
O!
No, kurde.
Co ty? <laughs>
<laughs> Wyskoczyło coś z niego.
Dobra, da. Ej, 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 ej!
Ej, ej, ej. What the fuck?
Dobra, spokojnie.
Dawaj, chodź tu wejdziemy. Ej, chodź.
Dobra. A, fuck!
O, co to?
<laughs>
<laughs> Mnie nie strasz, Boże ty mój.
Jezu.
Ja się ciebie bardziej boję niż tego. Nie wiem, czy to trzeba rozwalać, czy co?
Ej.
Co? Gdzie ty jesteś? No idziemy dalej, teraz ty wchodzisz, następne dwie pary drzwi.
No nie!
Ja wszedłem tu w dwie pary, teraz ty wchodzisz, masz po prawej jedne.
Ja wcześniej jeszcze.
Bo do łazienki, oj, tam może będzie X.
Możesz również używać... Gdzie?
Co? Co możesz równie używać, co? Idź, idź. I tu tak ciasno się robi. Nie myślałem.
O.
No, idź, idź.
O, idzie! Ej, wziął mnie!
To, no ty mnie zabijesz zaraz.
Wziął mnie! Ej, no clipa jakiegoś włączyłem.
Gdzie ty jesteś? No wymasz tego na klipa.
Jakim cudem? Ej, zaciąłem się.
To pod X-em jest chyba, no to włącz na klipa znowu. To jest pod X-em czy coś Z.
Teraz gdzie jest? O, dobra.
No tu jesteś. Było tu.
Nie, pod X-em jest ten.
To jest w którym jest na klip?
Dobra, komendą wyłączyłem.
No.
Dobra.
Nie straszysz.
Ja myślałem, że mnie porwał, ty!
Zawał można przez ciebie dostać. Ej, nacisnąłem to.
Ej! Ej, ja myślałem, że mnie porwał.
<laughs>
Co ty tu?
Niszczę. Co to jest?
Nie wiem.
Naciśnij to.
Co? O, o, o! Dobra, teraz ty właśnie, właśnie.
No to! Co tam jest w ogóle? Fajnie tam wygląda.
Nieważne.
A tu? O, jest X, X, X jest.
Bierz.
Ale jest taki spadek w dół. No, posuń się, to idź pierwszy.
No tam, to są Nie!
Jak sobie chciałeś się wciskać, to idź pierwszy.
Ty chcia... Nie, ja tylko... Ej, drze się coś.
To weź. Coś krzyczy. Ej, musimy tu. O, co to było? Jezus Maria, zapał.
Znowu tego włączyłem.
Oh fuck my life.
Aż...
Co to było?
Ej, nie bij!
What the fuck?
Tego się nie spodziewałem.
Ej no.
Ty nie wiedziałeś chyba, jak ja krzykłem.
Moje serce.
Nie wiedziałeś, jak ja krzykłem, bo wyłączyłem guzik. O fuck.
Moje serce.
Znaczy nie wyłączyłem. O,
Ej, to włącz cały czas dźwięk.
nie, to ja będę trzymał. Spróbuję, bo puściłem aż klawiaturę.
Oh fuck my life. Ty zawał normalnie.
Dobra, idź, już się nie pokażę to.
Teraz ty pierwszy idziesz.
Nie, bo ja wcześniej chyba ze trzy drzwi włączyłem.
Idź. Ale nic się takiego nie stało.
No i co z tego?
No idź.
A to już się nie stanie teraz.
No dawaj.
Ej, ej, o!
O, weź bo...
Coś syczało.
No dawaj, idź, idź. Nie, ja się boję.
Ej, idzie coś do nas.
No i gdzie idzie?
Nie, weź.
Nie.
O fuck, o nie.
Ej, chyba idziesz na początku.
O, wróć teraz do mnie.
Nie, nie, ja nie ruszam się stąd. To chodź ty do mnie biegiem.
Dawaj, ja nie będzie.
No tam w prawo przez ten i znowu w prawo.
Prawo. O! O.
Ej, tu
<laughs>
Boże, co mnie... Ja mówię, tak słyszę kroki, mówię, tak chciałem już powiedzieć.
Ja mówię, co tam stoi, nie wiedziałem, że tak blisko jesteś.
To jest tutaj już?
No. Co tu?
A my tu, a no tak, my tu byliśmy.
No, tyle tych pokoi.
Ile my już nagrywamy?
Nie wiem, ale to będzie podzielone na pewno na party.
Może drugą część potem nagramy czy coś.
Ale nie będziemy w tym samym tym pokoju.
Ja muszę ochłonąć.
<laughs> O! To wejdźmy tam może.
To ty teraz wchodzisz. Ja się boję już tego obrazka.
Oddalę się od mikro. Tu są drzwi, chodź. Dobra, teraz ty właź do drzwi.
To jest? A tu trójkąt jest. Don't Devil's Flower.
O! Co tam jest?
Tam pralki są.
A no po co cholerę dwie pary Teraz to zamknij któreś.
Ja nie tam znowu. Co? Co?
No pralki zamknę.
Dobra.
No ty wchodzisz i ty teraz ty się musisz wystraszyć.
Nie, bo tam lustro jest.
Tak? O fuck.
Wystraszę! Wystraszę! Wiesz, że ja prawie zawału nie dostałem.
Ale ty widziałeś to przed sobą, czy jak przede mną było?
Tak, to we mnie wleciało.
A, ale ty nie wszedłeś za mną, czy wszedłeś za mną wtedy?
No jak to nie, prosto za tobą byłem. Ja to w ogóle dalej byłem, tutaj aż wszedłem.
<laughs>
Ty gdzieś tutaj wszedłeś, a ja tak przed tobą potem.
No bo to przede mną teraz wyskoczyło.
No bo ty takiego pecha. Dobra, idź.
A nie, wchodź, ty w pierwszy. No.
Nie.
<laughs> Nie, ja się boję.
Ja też. Dawaj, no bo co to będzie?
Ja nie chcę znowu zawału dostać. No właśnie, co to będzie? Wchodzisz pierwszy. Ty ja pierwszy, weź całą ręką spoconą.
A ja cały jestem.
Ja tylko mnie nie bij, bo mnie już zabijesz mnie.
Dawaj.
No to idź. Dobra, idę.
No, idź.
Ja się boję. The heads, west, coś tam. Co jest napisane? Be righteous man whose heart rots in salt.
Coś czuję, że tu...
Ej, tu są kible. Ja się boję. Teraz ty je otwieraj.
Nie ma nic w nich.
Otwieraj je.
Kucnij.
No, no to dobrze, ale...
A! A ty będziesz zaglądał, ja będę otwierał.
No to idź tam. <laughs>
Jest coś?
No, nie ma. Masz drugi.
Było coś? Nie. Dobra.
No otworzyłem ci drugi, idź tam zobacz.
A jak go?
No co, zamknął go?
Dawaj, teraz ty trzeci. Jest coś?
Nie ma, a co to jest?
Co tu jest napisane?
Then he dead west just to find his family killed.
O! O! O!
Kurde.
O!
Co?
No. O! Coś idzie! Nie.
Nic nie... Co? Zaraz przyjdę. O fuck.
Fuck. Nie!
<laughs> To tylko ja. Weź, boż.
To, że kamerki nie mam włączonej, bo to by było...
Ja zawału dostałem. Starczy mi. Ej, nie, kończymy tu i drugi odcinek nagramy potem.
Dobra. Słuchajcie, dzięki serdeczne na serio za obejrzenie odcinka. Będzie na pewno następny. Będziemy się bać. Będę krzyczał.
A tego, czekaj, tego kibla nie sprawdzaliśmy.
Profesor będzie krzyczał.
Ej, jest tu coś.
Czy... Gdzie?
Papieros z jakim... Weź wejdź do niego w ogóle. Ja otworzę, a ty wejdź do niego.
No a sam sobie
No.
Ej, słyszałeś coś?
Najgorzej te latarki sobie się obracasz, nagle widzisz coś. Ej, co? Samo się zamknęło.
No bo to się zamyka co chwilę.
Nie, ej, nie, dobra, kończymy.
Dobra, dzięki za oglądanie i...
Widzimy się w następnym odcinku jakimś. Ja muszę otworzyć, bez zawał dostałem normalnie.
Ja też. Dobra,
Ten jeszcze u ciebie będzie słychać, jak ty krzyczałeś.
<laughs> Jak dziewczynka, dobra.
Oh fuck my life.
Narka, żegnam.
No. Pa, pa.